Nie ma co się oszukiwać, że Ubisoft boryka się ostatnio ze sporą falą krytyki. Niezbyt pozytywnie przyjęte ostatnie wydania wskazują, że następne, no cóż, nie będą chyba lepsze. Czy rzeczywiście można tak sądzić? No właśnie, dostaliśmy wczoraj trailer Star Wars Outlaws wraz z datą premiery, więc też przeanalizujemy wszystko, co do tej pory wiemy i co pokazał nam ten zwiastun. Pojawiły się także przecieki dotyczące Assassin's Creed Red, jak również twórcy Baldur's Gate sugerują, że kolejna produkcja od nich będzie najprawdopodobniej w Early Accessie, gdyż jak zaznaczają, jest to jedyne rozwiązanie. No więc nie dziwne, że ze Star Wars Outlaws wiąże się spore nadzieje w kwestii poprawienia wizerunku i reputacji Ubisoftu, gdyż na ostatnie wydania i to, co nam zaprezentowali, niezbyt zostało przyjęte pozytywnie. Czy to wtopa ze Skull and Bones, czy wypuszczony średniak, jakim był Assassin's Creed Mirage. Nic dziwnego, że patrzy się na te Star Warsy jako niejako taki punkt zwrotny w całej tej sytuacji i dołku, w jakim znalazło się studio z Francji. Zaprezentowany nam wczoraj zwiastun ujawnił nam, że trzydziestego sierpnia ta gra ma zadebiutować na wszystkich platformach, jak również uchylono nam rąbka tajemnicy o fabule i historii, jaką ta gra ma opowiadać. Jednakże przy tej dacie premiery trzeba się na chwilę zatrzymać, gdyż jest tutaj mały haczyk i powiem wam szczerze, że jest to dosyć niedorzeczne, co Ubisoft właściwie zrobił. Mianowicie kupując preorder tak naprawdę dostaniemy wczesny dostęp trzy dni przed tą oficjalną i formalną premierą, czyli dwudziestego siódmego sierpnia. No i niby wszystko fajnie i super, bo mamy early access, natomiast Francuzi pokusili się o pewną sztuczkę. Przywykliśmy do tego, że kupowanie preorderu daje nam pewne korzyści, jakieś dodatki i tak dalej, które no po prostu wynikają z tego faktu, że kupiliśmy jakąś grę przedpremierowo. No i tutaj jest tak samo, kupując preorder dostajemy jakieś tam różne pierdoły, mniej bądź bardziej znaczące, natomiast nie każda wersja gry dostępna do zakupienia przed debiutem Star Wars Outlaws zawiera ten early access. Mianowicie standardowa wersja, która koszci dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, nie posiada tego dostępu i jeżeli chcemy rzeczywiście z niego skorzystać, to potrzebujemy dopłacić dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych, no czyli łącznie zapłacić czterysta trzydzieści dziewięć złociszy. Natomiast na otarcie łez dostajemy jeszcze w tej wersji Gold Edition Season Passa. No i patrząc na te wersje gry, które są dostępne do zakupienia, każda oprócz tej bazowej wersji gry posiada tą przepustkę sezonową, co jednoznacznie by oznaczało, że będziemy mieli do czynienia w tej grze z jakimiś mikropłatnościami. Ale żeby was to jakoś tam nie zmyliło, jest naprawdę sporo pozytywów, o których warto powiedzieć w kwestii tej gry i co nieco w ramach przypomnienia powiedzieć, co tak naprawdę nas czeka. Wiemy, że ma być to pewnego rodzaju gra z elementami R P G, która będzie również oferowała nam otwarty świat, który będziemy przemierzać i doświadczać oczami bohaterki, jaką jest pewnego rodzaju złodziejka, bez żadnych mocy, więc też walka i rozgrywka będzie skupiać się wokół broni, że tak powiem, konwencjonalnej, jakkolwiek to brzmi w uniwersum Star Warsów. No i właśnie na trailerze widzimy naszą bohaterkę i przybliża on nam też co nieco, w co ona tak naprawdę będzie zamieszana i zaplątana. Głównie widzimy tu cutscenki, co niektórych może trochę oburzać, ale w tej sytuacji trzeba pamiętać, że już dosyć spory czas temu otrzymaliśmy długi zwiastun przedstawiający rozgrywkę, więc nie ma co się też martwić, że jesteśmy karmieni jedynie jakimiś tam cutscenkami. Gdzieś tam między tymi wszystkimi scenkami przeplata się również rozgrywka i chciałbym przede wszystkim zwrócić waszą uwagę na pewien fragment, który się pojawił, który przedstawia nam <laughs> bohaterkę, która skacze. No i czemu akuratnie ten moment? Po prostu zerknijcie na to, jak wygląda animacja tego skakania. Śmiem twierdzić, że jest ona dosyć drewniana i tandetna, a jak wiemy, gra ma oferować nam również pewne elementy zręcznościowe czy odrobinę parkouru, chociaż jest to pewnie małe wyolbrzymienie. No ale poza tym Ubisoft rozwodzi się przede wszystkim nad fabułą, skupiającą się na planach naszej bohaterki, aby dokonać największego napadu w galaktyce i wraz ze swoim zwierzakiem Nixem szykuje zespół, który będzie zdolny tego dokonać. Oprócz tego dużą rolę będą odgrywać tutaj frakcje i nasza reputacja, jako że one mają mieć niesamowicie duży wpływ na fabułę, lokacje, do których będziemy mieć dostęp, czy do zakończenia pewnych misji i zadań. Także twórcy sugerują tutaj, że gra ma rzeczywiście skupiać się na naszych działaniach czy wyborach. Zobaczymy, jak im to wszystko wyjdzie ostatecznie. Kiedyś wspomnieli, że porzucili oni właśnie ten Ubisoftowy styl tworzenia świata, gdzie na mapie znajduje się pełno znaczników i zamiast tego wciąż on będzie właśnie pełny różnych aktywności czy zadań, natomiast gra nie będzie nas prowadziła za rączkę i będziemy w stanie to odkrywać na własną rękę i przede wszystkim tak jak chcemy. A przede wszystkim na tym skupiają się deweloperzy Star Wars Outlaws. Jednakże trzeba dalej pamiętać, że jest to Ubisoft, no i różnie z tym tutaj tytułem może być w przyszłości, ale wszyscy jesteśmy chyba zgodni, że mają wiele do udowodnienia i pokazania, a to jest ku temu najlepsza okazja. No ale jeśli im nie wyjdzie, to zawsze mają w zanadrzu Assassin's Creed Codename Red. Co wiemy o tej grze? No to w sumie nic. Oprócz tego, że cała historia, cała produkcja zostanie osadzona w feudalnej Japonii, no i będzie dotyczyła oczywiście asasynów. Najprawdopodobniej więcej szczegółów przyjdzie nam się dowiedzieć na Ubisoft Forward, które odbędzie się dziesiątego czerwca, jednak do tego momentu trzeba będzie bazować na pewnych domysłach albo na wyciekach, a jak to w dobie właśnie dzisiejszych niekontrolowanych publikacji treści dotyczących gier, na leakerów zawsze można liczyć. Mianowicie pojawiło się zdjęcie przedstawiające nam ekran menu w Assassin's Creed Red, który sam w sobie jest w stanie powiedzieć nam sporo o tym tytule. Na ekranie widoczne są dwie postacie, którymi będziemy mogli sterować. Bohater po prawej nazywa się Naoe, co wiemy z tej oto tutaj opcji właśnie w tym menu. Natomiast osoba po lewej to czarnoskóry samuraj, którego imienia nie znamy, chociaż możemy przypuszczać, że jest to Yasuke, czyli dosyć nietypowy przypadek samuraja w Japonii. Oprócz tych dwóch facet warto również zwrócić uwagę na lewy górny róg monitora, w którym to jest zamieszczona oto taka informacja o jakości i klatkażu odpalonego właśnie asasyna. trzydzieści F P S ów w tysiąc osiemset p to najprawdopodobniej jeden z trybów graficznych, który będzie dostępny w Redzie na konsolach.
Oprócz tego znajduje się też jedna opcja, mianowicie Select Season, czyli coś, co sugerowałoby, że w tej grze mogą pojawić się pewnego rodzaju sezony, a jeżeli już sezony, no to też pewnie przepustki sezonowe. Gdzieś tam kiedyś pojawiła się informacja, że właśnie ten Assassin osadzony w Japonii ma być czymś w rodzaju produkcji live action, a te charakteryzują się długotrwałym wsparciem, no i również rozwijaniem jej pod kątem dodatkowej zawartości, w tym właśnie kostiumów czy dodatków, akcesoriów i tak dalej, no a z tym też wiążą się mikrotransakcje. Nie ma co mówić, Baldur's Gate trzy od Larian Studios był naprawdę wielkim sukcesem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No ale nim doszło do premiery tego tytułu w sierpniu właśnie poprzedniego lata, to przez bardzo długi czas ta produkcja była dostępna jako Early Access. Dyrektor do spraw wydawniczych właśnie twórców Baldur's Gate trzy odniósł się do tego tematu wczesnego dostępu i stwierdził, że obecnie to jest jedyny sposób na to, żeby się upewnić, czy dany projekt jest rozwijany w odpowiedni dla niego sposób, zawierając również w procesie produkcyjnym opinie graczy. Określił on jednoznacznie, że jest to jedyny sposób na transparentne i klarowne komunikowanie się ze swoją społecznością, jak również jej budowanie, a co więcej, unika się wtedy jako deweloper ryzyka, że dana gra może się po prostu fanom nie spodobać i gra, która jest w Early Accessie, szybko dostarcza właśnie takich informacji. Spekuluje on, że nadchodząca, jakakolwiek by to nie miała być gra właśnie od Larian Studios, również na początku otrzymałaby ten wczesny dostęp. To na razie, dzięki, cześć, pa.